Prezydent i wiceprezydent Nowego Sącza zostali zatrzymani przez C B A dziś rano około godziny szóstej w swoich domach. Najprawdopodobniej jest to kontynuacja działań śledczych rozpoczętych tutaj w Nowym Sączu siódmego października tego roku, kiedy to funkcjonariusze C B A zabezpieczyli w Urzędzie Miejskim dokumentację przetargową, a dwa dni temu, dwudziestego pierwszego października, zatrzymali tutaj czterech urzędników. Chodzi o organizację i przeprowadzenie szkoleń i kursów dla nauczycieli projektu, który był współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.
W wyniku szeregu nieprawidłowości w organizacji przetargu i przekroczenia uprawnień przez pracownika samorządowego miało dojść do ujawnienia istotnych informacji jednemu z oferentów. Takie działanie mogło narazić na szkodę prawnie chroniony interes w postaci niezakłóconego przeprowadzenia przetargu publicznego, co stanowi działanie na szkodę interesu publicznego, powodując szkodę w kwocie ponad sześciuset tysięcy euro.
Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura europejska i co ciekawe, zatrzymania prezydenta Nowego Sącza przez C B A nie chcą komentować ani lokalni radni, ani sami mieszkańcy. Wszyscy są po prostu tym faktem zaskoczeni.
Zaskoczenie, dla mnie zaskoczenie. Jeśli to jest prawda.
Szok, bo Nowy Sącz to miasto znane i taka sytuacja, tam jakieś przekręty chyba były, które spowodowały, że, że się zainteresowano człowiekiem. Przykre, w sumie źle to odbieram.
Po prostu nie mogę uwierzyć w to. Zresztą ja zawsze poważałam go. Zawsze był takim człowiekiem przystępnym, miłym. No więc z innej strony go nie znam i jest dla mnie szok.
Ludomir Handzel jest prezydentem Nowego Sącza od dwa tysiące osiemnastego roku, a politycznie związany jest z Platformą Obywatelską. To nie pierwsze kontrowersje wokół jego osoby, bowiem kilka lat temu okazało się, że był prezesem fundacji powiązanej z byłymi funkcjonariuszami Służby Bezpieczeństwa i Urzędu Ochrony Państwa.